Witajcie, moi drodzy. Dawno mnie nie było, ale ja zawsze wtedy jestem, kiedy mam coś konkretnego do powiedzenia, coś takiego, nad czym sama, że tak powiem, długo się zastanawiam i potem myślę, że warto się tym, że tak powiem, podzielić. O czym dzisiaj? Mianowicie o tym, że jest, są takie dwa określenia, które chodzą za mną od dłuższego, że tak powiem, czasu i zaczęłam nad nimi myśleć, a w związku z tym, że czasami jednego z tych określeń mam dosyć, to pomyślałam sobie, że chyba warto na ten temat porozmawiać. Mianowicie, jedno z tych określeń to jest siła, a drugie to jest moc wewnętrzna. I ta siła to jest to, co mnie tak, że tak powiem, wewnętrznie zaczęło denerwować, bo zauważyłam, jakże wiele to słowo, że jestem silna, dam sobie radę, jakże wiele krzywdy może ono zrobić, że tak powiem, w naszym życiu. Mianowicie już z domu byłam nauczona tego, że mówiono, musisz sobie dać radę. I to słowo musisz sobie, musisz być silna, dać sobie radę, dla kobiety ono w pewnym momencie staje się ciężarem. Ano dlaczego? No bo co to znaczy być silna? Być silna, kochane, to oznacza być niezniszczalna. To znaczy dawać sobie z wszystkim radę, to znaczy nie narzekać, to znaczy nie potrzebuję niczyjej pomocy. I potem człowiek, tak wiecie, rośnie w tym, w tych tekstach. Nie potrzebuję niczyjej pomocy, jestem silna, przecież sobie poradzę. I nawet jeżeli ma trudne momenty, czy to w sferze uczuciowej, w sferze życiowej, w sferze finansowej, odnośnie pracy, to ten człowiek posiedzi, popłacze, gdzieś się tam zamknie, odetnie się i mówi, nie no, muszę sobie dać radę. Sama sobie muszę dać radę, prawda? I tworzą się takie ciężkie sytuacje, że tak naprawdę okazuje się, że nawet jeżeli w danym momencie już przekonasz się, że chciałabyś, żeby ktoś ci pomógł, to tych ludzi jest znikoma ilość, albo ludzie nie rozumieją, o co ci chodzi. Dlaczego? Ano dlatego, że no przecież cały czas byłaś uśmiechnięta. No przecież ile razy ktoś cię zapytał, co u ciebie, to mówiłaś, nie, jest okej, dobra, daję radę. Ile razy słyszałaś, ty jesteś taka dzielna. Jestem dumna, że tak sobie świetnie radzisz. A ty wyłaś w poduszkę, bo sobie nie radziłaś. Ale nie potrafiłaś tego powiedzieć w żaden sposób, bo nie byłaś do tego, tego uczona. Mało, jeszcze co jest gorsze, mianowicie e, zaczęło się w tobie budzić poczucie wstydu.
Że ty? Jak to ty masz poprosić o pomoc? Ty masz przyznać się, że nie dajesz rady? Ty masz powiedzieć, w tym momencie potrzebuję pomocy twojej, czy wsparcia finansowego na dany moment? Nie, mnie idzie ciężko. Nie, mnie nie wyszło. Ty masz to powiedzieć? Jakże to? Przecież to jest niemożliwe. Wtedy przestaniesz istnieć. Przecież ty jesteś silna. Przecież ty zawsze sobie z wszystkim dajesz radę. Przecież każdy ma swoje problemy i troski. I nie możesz nikogo w tym momencie sobą obarczać. I kochane moje, kobiety szczególnie, ponieważ siła jest to męski pierwiastek. Jak mamy energię męską, energię żeńską, siła jest typowo męskim pierwiastkiem. Chciałabym Was, kochane, namówić do tego, co namawiam siebie od dłuższego czasu, do bycia czasami bezsilną, do pozostawienia tego wszystkiego. To jest bardzo trudne, ponieważ tak jak mówię, najtrudniej jest w tym momencie, kiedy rzeczywiście potrzebujesz tej siły, znaczy, popra- przepraszam, potrzebujesz, nie masz już siły, rozchorowałaś się, nie masz, straciłaś pracę, nie masz po prostu siły, czujesz się zmęczona. I nagle potrzebujesz czyjejś pomocy. I dzwonisz do jednej, drugiej osoby i wiesz co? Głos bardzo często więźnie ci w gardle. Bo jak powiedzieć, skoro ta osoba, mało tego, jeszcze mówisz tej osobie, opowiadasz, zaczynasz płakać, a ona nie wie, co ma z tym zrobić. Dlatego, że nagle, tak, nagle osoba, która wspierała wszystkich i była silna, tak była postrzegana, była zawsze uśmiechnięta, ona nagle płacze. Więc coś tu jest nie tak. Jak to ona? To w takim razie kim jestem ja, skoro ona płacze, ona nie daje rady. To jak ja mogę jej pomóc? Zresztą, co ja mam teraz zrobić? Jak to to ona, kim ona była, udawała? Właśnie to jest takie okropne, że bardzo często wychodzimy właśnie z takich domów, gdzie się mówi, musisz mieć siłę, musisz być silna, dasz sobie radę. I my przyjmujemy tę rolę, ale życie nas wyczerpuje. Życie pokazuje nam, spotykamy różne sytuacje, które po prostu, różnych ludzi, różne relacje, które powodują, że jesteśmy coraz słabsze. Dlatego uważam, że to nazwa siła dla kobiety jest w pewien sposób przekleństwem.
Bo kobieta powinna być uczuciowa, spokojna, eteryczna, delikatna. I oczywiście, że nie chodzi o to, żeby nie radziła sobie, ale taka, która potrzebuje pomocy i która tą pomoc uzyskuje, która pozwala sobie przede wszystkim na tą pomoc. A my zrobiłyśmy się takimi mężczyznami w sobie, że nie, chcę ponieść siatkę, nie, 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 dam sobie radę, póki mi ci kręgosłup nie strzeli, coś o tym wiem. Póki ci kolana nie wysiądą, ale też jeszcze powiesz, nie, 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 dobra, pójdę po te zakupy. My, ktoś mówi, mężczyzna, nie wiem, otworzyć ci drzwi do samochodu, a co to ja sobie sama nie umiem drzwi otworzyć? Daj, włożę ci zakupy z tyłu. Nie, sama sobie włożę. Sama pojadę, sama pójdę. I tak wiecie, dźwigamy na tych barkach. Jesteśmy te siłaczki tak zwane, a potem się okazuje, że jesteśmy wrakami. I wtedy wszyscy otwierają oczy i zastanawiają się, ale no to co teraz? No to przecież jest niemożliwe. No jak to? No ona? Ona sobie nie da rady? Więc moje drogie, pozwólmy sobie na bezsilność. Pozwólmy sobie na odpuszczenie. E, pozwólmy sobie na poczucie się gorzej, na docenienie siebie, na to stwierdzenie, że ja nie mam siły. Po prostu. Jeżeli leżysz na kanapie, bo nie masz siły i nie ugotowałaś obiadu, to nie czuj się winna, tylko powiedz, nie mam siły. Jeżeli zadzwoniłaś, że nie przyjdziesz do pracy, nie musisz się nikomu tłumaczyć, ale jeżeli twój małżonek, twoje dziecko, znajoma zapyta, no ale jak to nie poszłaś dzisiaj do pracy? Powiedz tak, ja nie mam siły. Jeżeli będzie chciała gdzieś z tobą koleżanka wyjść, a ty źle się czujesz, słabo, nie masz siły, powiedz, wyjdę z tobą kiedy indziej, ale teraz nie mam po prostu siły. E, I dajcie sobie na luz i na odpoczynek. Natomiast jest takie drugie, wspaniałe określenie, które uważam, że powinnyśmy z tą siłę odrzucić, a zająć się tym drugim określeniem. To jest nasza wewnętrzna moc. I tą wewnętrzną moc każda z nas powinna i każdy z nas w sobie rozbudzić, ale tu akurat dzisiaj jest do kobiet. Czym jest, kochani, ta wewnętrzna moc? Ta wewnętrzna moc to jest jeden z takich fundamentów odporności psychicznej. Ta wewnętrzna moc mówi o tym, że my mamy wiarę w siebie, mamy do siebie zaufanie, że akceptujemy siebie, mamy poczucie własnej wartości i samoakceptacji, że my jesteśmy w stanie, ale wtedy, kiedy jesteśmy w stanie, nie wtedy, kiedy musimy. Jesteśmy w stanie, kiedy czujemy się dobrze, kiedy mamy zaufanie do siebie, że damy radę, kiedy jesteśmy spełnione w życiu, w relacjach, że możemy góry przenosić. Ta nasza wewnętrzna moc napędza nas do działania. Ta nasza wewnętrzna moc pozwala nam odpuszczać i zająć się sobą. Ta nasza wewnętrzna moc pozwala nam kochać siebie i stawiać na pierwszym miejscu. To jest nasza wewnętrzna moc. Ta nasza wewnętrzna moc pozwala nam podejmować decyzje zgodne z nami, z naszym samopoczuciem, ale ta nasza wewnętrzna moc i wiara w siebie pozwala nam wychodzić też ze strefy komfortu. I myślę, że tej wewnętrznej mocy, kochane, powinnyśmy się, powinnyśmy się przede wszystkim uczyć. Nie tego, że jesteśmy niezniszczalne, tylko że mamy prawo do różnych odczuć, uczuć, emocji, do śmiechu, płaczu, do narzekania chwilami też, czyli do tego, co tak naprawdę czujemy w danym momencie, co czuje nasze ciało, co czuje nasza psychika, a nie do zaprzeczeń, że chociaż mnie boli, to ja dam radę. Łyknę tam dziesiątą tabletkę, co tam jakoś będzie. Do, do jakiego momentu jakoś będzie? Zawsze zadaj sobie to pytanie, do jakiego momentu jakoś będzie? Do tego, aż nie wstaniesz z łóżka? Tylko pamiętaj, jeżeli cały czas uważasz, że jesteś silna, że dasz radę, że nie potrzebujesz pomocy, to nawet jak wstaniesz z łóżka, tej pomocy nie otrzymasz. Ponieważ wtedy wszyscy będą uważali, że udajesz. Jak to ty nie wstajesz z łóżka? Co takiego się wydarzyło nagle? Zbierz się, wstawaj, idź. Jak to? Nie ma dzisiaj obiadu? Jak to nie poszedłaś do pracy? Ty do lekarza? A co to za wyniki? Wiecie, nawet nikt, jeżeli cały czas uważasz, że jesteś silna, a nie, że działasz w swojej mocy wewnętrznej, to nikt nawet nie zwróci uwagi na to, jakie masz wyniki w badaniach. Wiecie, jak ja mam e, popękane te moje nieszczęsne łękotki, to nikt do dzisiaj z tego domu nie przyjmuje tego do wiadomości. Oczywiście, że ja jęczę, oczywiście, że ja ograniczyłam wszelkie te zakupy, oczywiście, że ja nie chodzę na spacery, bo mi nie wolno, ćwiczę na rowerku i jestem systematyczna w tym i z tego jestem bardzo dumna. E, natomiast nikt i tak tego nie przyjął do wiadomości, ponieważ jeżeli w ciężkich ciążach dźwigałaś i nie będę tu opowiadała, jak bardzo uważałam, że wszystko muszę zrobić sama. Dlatego, że tak byłam, było powiedziane, od razu z domu powiedziałam, musisz sobie radzić sama.
I nie było do kogo się odezwać, nie było do kogo zadzwonić, nie było się do kogo poradzić. Ale dzisiaj już to wiem. I kochani, buduję swoją wewnętrzną moc. Coraz bardziej. I coraz bardziej się sobie przyglądam, coraz bardziej na siebie uważam, coraz bardziej i coraz częściej stawiam siebie na piedestale. I coraz bardziej odkrywam tą dziewczynę, której, którą zakopałam. Bo my w tym musisz sobie radzić, zakopujemy bardzo wiele, że tak powiem, emocji, bardzo wiele uczuć, bardzo wiele tego, kim jesteśmy. Bo wiecie o tym, że ludzie, szczególnie ci, z którymi żyjemy, są naszym lustrem. Każdy człowiek po coś jest nam dany. Ja wiem, że to jest takie popularne to lustro i y, często ludzie mówią, no to co to staje i on jest moim odbiciem, co ty mówisz, on wygląda tak, ja wyglądam inaczej, jakim lustrem. Nie, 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 to nie o to chodzi. Chodzi o to, że na przykład, jeżeli twoja, w cudzysłowie, druga połówka, bo to nie jest druga połówka, ale człowiek, który z tobą żyje, jest yy, nieodpowiedzialny, jest zlewający wszystko, a ty jesteś nadodpowiedzialna, a ty rozwiązujesz wszystko, co się, że tak powiem, da i masz po kokardę tego i aż budzi w tobie to płacz i patrzysz na niego i tak naprawdę wkurza cię ten człowiek, to wkurza cię dlatego, że tobie kiedyś nie pozwolono na nieodpowiedzialność, na to, żeby nic nie robić, żeby ktoś ci w tym pomógł. Nie pozwolono ci na niefrasobliwość. Ty to wszystko zakopałaś. I w środku tam jesteś. Być może niefrasobliwa, być może chwilami lekko duchem, być może chcesz być nieodpowiedzialna, żeby ktoś ci te problemy ściągnął. Być może jesteś śmieszką, być może się wygłupiać byś chciała cały czas, być może to życie traktować dużo lżej, ale jak nie popracujesz nad sobą, to nie potrafisz. Tak samo jak nie potrafisz poprosić o pomoc, bo powiedziane ci, tak jak mówię, zostało. Musisz radzić sobie sama. Musisz być silna. I to nieradzenie, to, że czasami nie masz już sił, to, że czasami nie wiesz, jakie jest rozwiązanie, że czasami nie radzisz sobie tak naprawdę, siedzisz i po prostu płaczesz, ono jest tam ukryte. Ale to, co jest na zewnątrz i to, że ludzie się tak przyzwyczaili, że ty zawsze musisz zaradzić sytuacji, ono zaczyna wyłazić. Zostajesz postawiona w takich sytuacjach, gdzie powinnaś siąść i powiedzieć, ja tego nie zrobię, ja tego nie załatwię, ja nie chcę już więcej pomóc, ja nie chcę już ściągnąć ci problemu z głowy. Ale ta strona wtedy ucieka, chowa się, bo wie, że u góry, że nad tobą jest ten imperatyw, ty musisz dać sobie radę.
I to jest okropne, kochane. To jest okropne, bo to nas spala, to nas wyniszcza. To powoduje, że mamy coraz mniej tych sił życiowych, coraz mniej chęci. Dlatego proszę Was, od dziś myślmy o swojej sile wewnętrznej, zastanawiajmy się nad tą siłą wewnętrzną, budujmy w sobie tą siłę wewnętrzną, czyli ten zaufanie do siebie, poczucie wartości, stawianie siebie na tym górnym miejscu, ten spokój, to działanie, ale w tym, w czym chcemy, to przełamywanie wszelkiego rodzaju komfortu i barier. Stawiajmy na to. Odpuśćmy tą siłę. To tyle, kochani. Nie war-, nie warto być, że tak powiem, siłaczką. Nie warto też pchać ten kamień pod górę samej. On się i tak w pewnym momencie, jak opadniesz z sił, zacznie staczać. Tak jak to robił Syzyf. Nie bądźmy Syzyfami. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam za wysłuchanie, dziękuję Wam za komentarze, za subskrypcję, za to, że jesteście. I do następnego, a myślę, że będzie równie ciekawy. Do usłyszenia, Madam Zołza. Miłego wieczorku.